Pewien znany mi kaznodzieja, zresztą chyba każdy z kaznodzieja zaczyna kazanie w następujący sposób. Z tym, że ten kaznodzieja mówi chwała Bogu, zborownicy odpowiadają i on mówi, albo w zasadzie robi w ten sposób. I wtedy jest ponaglenie, aby głośno to powiedzieć, głośno to wykrzyczeć, bo należy się chwała Bogu. A więc chwała Bogu? Chwała Bogu! O, <laughs> zaczęliśmy z impetem. Bracia i siostry, dzisiaj w szczególny dzień, w szczególnej uroczystości nie sposób nie mówić o miłości. Nawet zrymowało mi się. Nie sposób nie mówić o miłości, choć nie jest to temat tylko zarezerwowany na uroczystości. My powinniśmy żyć Bożą miłością, a dzisiaj szczególnie chciałbym mówić o Bożej miłości. Dlatego przeczytajmy Słowo Boże zapisane w pierwszym liście świętego Pawła do Koryntian. Przeczytamy z hymnu o miłości, a więc 13 rozdziału przeczytamy zaledwie jeden werset, bracia i siostry. Choć zachęcam do tego, abyśmy w swoich domach czytali często ten hymn i rozważali ten hymn, bo on niesie ze sobą naprawdę wartościowe i wspaniałe rzeczy dla naszego życia. A więc 13 rozdział pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian i pierwszy jego werset. Choćbym mówił językami ludzkimi i anielskimi, i to nas dalej interesuje bardzo mocno, a miłości bym nie miał, bym był miedzią dźwięczącą lub cymbałem brzmiącym. Dlaczego ten temat? Może poniekąd też dlatego, że akurat wczoraj przejeżdżałem przez miasto, które się nazywa Lubin. Kopalnie miedzi, KGHM Miedź S.A., jedna z najbogatszych firm w Polsce. Okazuje się, że nawet Polska jest liderem, można powiedzieć, wydobywczym, jeżeli chodzi o miedź w Europie. Chociaż Rosja, no to też w sumie częściowo i Europa, prawda? Także oni troszeczkę więcej wydobywają. Ale my wydobywamy bardzo dużo tej miedzi. Miedź jest nawet cennym kruszcem, jeżeli chodzi o metale. 16 zł za kilogram. Aluminium 4 zł. Ale inne wykopaliska, no chociażby węgiel brunatny, to jest złotówka za kilogram. Miedź. KGHM bardzo bogata firma. Wydobywa tej miedzi sporo. Bardzo bogata firma. A cymbał? Ten instrument muzyczny, kiedyś tak bardzo popularny. Należy do grona tak zwanych chordofonów. Tak się określa instrumenty muzyczne, w którym właśnie także jest i cymbał. Cymbały.
Chordofony to instrumenty, które uzyskuje się dźwięk, uzyskuje się muzykę poprzez drganie struny. I kiedyś właśnie tak cymbały wyglądały, że pałeczkami uderzało się w struny. Ale co ciekawe, właśnie i te cymbały, i ta miedź, one mają pewien dźwięk, ale także są w pewnym gronie. Oto miedź tak naprawdę jest w gronie innych wspaniałych materiałów i metali. Mówi się, że złoto i srebro należą do tak zwanej grupy właśnie miedziowej. Że to są pochodne w pewnym sensie. Że to jest ta sama grupa. A jednak ich wartość jest zupełnie inna. Złota i srebra. Miedziowce. Miedź, złoto, srebro i jeszcze parę innych metali. A cymbały, no właśnie. Chordofony. Znajdują się w takiej grupie, gdzie jest i fortepian, i skrzypce. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, i tu kieruję także słowo do Ewy i do Felka i do nas wszystkich, że czasami w życiu może być taka pokusa, bracia i siostry, aby żyć w zupełnie inny sposób. Żyć tak, jak prezentuje to świat. Mieć, no przecież można na tym zbić interes. To jest cenny nawet kruszec. Może w życiu także małżeńskim albo każdego z nas. Może być taka pokusa, żeby gdzieś tam odbierać te bodźce ze świata i myśleć o tym, co ziemskie. O tym, że no trzeba tą stabilność finansową. Trzeba gdzieś tam zrobić tak, żeby mieć jeszcze jeden samochód. A może gdzieś tam w całą energię włożyć w to, aby mieć i mieszkanie, i to, i to, i tamto. A może inne rzeczy są ważne. No, to wszystko są dobre rzeczy. Ale te słowo mówi, że Bóg daje coś bardziej doskonałego. To, co w tej chwili także przeżywa Ewa, co przeżywa Felek. Miłość. To wspaniałe uczucie. To, co pochodzi od Boga do waszego życia, do naszego życia. To jest cenne. To jest wspaniałe. O to trzeba dbać. O to trzeba się modlić, o to trzeba pielęgnować. Są inne cenne rzeczy, tak. Ale nie tak cenne i szlachetne. No ten instrument, ten cymbał nigdy nie będzie fortepianem. Te skrzypce, prawda? Ta sama grupa, ale jak one wspaniale grają i czasami mówi się o... Brat pewnie wie najlepiej, że to jest takie z duszą. Instrument z duszą.
Ta miedź nigdy nie będzie złotem. Nigdy nie będzie srebrem. Choć można na niej zrobić majątek. Zachęcam nas, zachęcam was do tego, abyście pielęgnowali to, co macie najcenniejszego, to, co pochodzi od Boga, miłość. A mówiąc o miłości, chcę też powiedzieć o małżeństwie i o jednym ciele. Apostoł Paweł mówi, że to tajemnica wielka i że odnosi ją do Chrystusa i Kościoła. Jedno ciało. Apostoł Paweł akurat był mężczyzną bez związku. Przeczytajmy Słowo Boże, zapisane w pierwszej Księdze Mojżeszowej. Przeczytamy z drugiego rozdziału, od 22 do 25 wersetu, bracia i siostry. Pierwsza Księga Mojżeszowa, drugi rozdział, 22 do 25 wersetu. A z żebra, które wyjął z człowieka, ukształtował Pan Bóg kobietę i przyprowadził ją do człowieka. Wtedy rzekł człowiek: ta dopiero jest kością z kości moich i ciałem z ciała mojego. Będzie się nazywała mężatka, gdyż z męża została wzięta. Dlatego opuści mąż ojca swego i matkę swoją i złączy się z żoną swoją i staną się jednym ciałem. A człowiek i żona, jego żona byli oboje nadzy, lecz nie wstydzili się. To jest wspaniałe Boże Słowo i chcę wyraźnie powiedzieć, że planem Boga dla człowieka jest małżeństwo. Pan Jezus mówił o pewnych wyjątkach, ale to są wyjątki. A planem dla mężczyzny jest to, aby poznał kobietę i aby wstąpił w związek małżeński. Tak samo planem dla kobiety jest poznanie mężczyzny i wstąpienie w błogosławiony związek małżeński. To jest pierwotny plan Boga dla człowieka. To jest Jego zamysł dla nas, bracia i siostry. Oczywiście, jak ja powiedziałem, z wyjątkami, o których mówił także Pan Jezus, no apostoł Paweł też był tym wyjątkiem. Ale jest to pierwotny plan dla człowieka. Było to u Boga w sercu dla nas, bracia i siostry, Felku, Ewo. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to nie było tak jak chociażby z królami w Izraelu. Że w pewnym momencie naród, człowiek powiedział, a ja bym chciał mieć króla, bo wszystkie inne narody króla mają. No to Bóg też się zgodził i powiedział narodzie izraelskim, możecie mieć króla. Będziecie mieli królów i władców. Jak chcecie tak mocno, to będziecie mieli. Nie, z małżeństwem jest zupełnie inaczej. Małżeństwo jest w sercu Pana Boga. On tak zaplanował człowieka, aby nie był sam.
A człowiek i jego żona oboje byli nadzy, lecz nie wstydzili się. O tym troszeczkę nawet indywidualnie porozmawialiśmy i do wspaniałych wniosków doszliśmy z Felkiem i z Ewą, bracia i siostry, że tu nie chodzi tylko o ciało. Tu nie chodzi o tą tylko sferę fizyczną, ale tu chodzi o to, że w małżeństwie przed sobą jesteśmy nadzy, odkryci. Nie ukrywamy, nie mamy jakichś swoich indywidualnych, ciemnych zakamarków. Nie ma tajemnic. Mało tego, to słowo mówi, i tutaj już wchodzę w ten wątek jednego ciała, że tak naprawdę już w małżeństwie zaczyna się Kościół. Gdzie dwaj albo trzej, tam jestem pomiędzy wami, mówi Pan. To także tyczy się małżeństwa. Jak wspaniałą jest to więc instytucją małżeństwo, gdzie możemy razem przed Bogiem stanąć i mieć pewność, że Bóg jest z nami w naszej modlitwie. Gdzie dwóch ludzi uzgodni coś między sobą i przed Bogiem i będzie to zgodne z wolą Bożą, spełni się to. To następna obietnica dla związku małżeńskiego. Jedno ciało rodzi też pewne odpowiedzialności. Oto tak naprawdę żona reprezentuje męża, mąż reprezentuje żonę, już nie tylko siebie. Oto duchowy jest to także związek. Gdy jedno cierpi, to drugie, czy chce, czy nie chce, to odczuwa. Ale to też jest błogosławieństwo, gdy jedno przeżywa radość, tak samo i drugie tą radość przeżywa, bo to jest jedno ciało. Gdy jest potomstwo, gdy są dzieci, to z tego jednego ciała też przychodzi duchowe dziedzictwo. To jest też odpowiedzialność. Z takim nawet naciskiem po stronie męża, aby dbał o duchowy stan swojej rodziny. Aby dbał o duchową relację rodziny z Panem Bogiem. Jedno ciało. Wspólne ustalenia, wspólne decydowanie, z taką może kropką nad i po stronie <laughs> mężczyzny często. Dlatego, że on bierze tą odpowiedzialność.
Żony, bądźcie uległe mężom swoim. Ja pamiętam na pamięć ten werset. Zawsze go pamiętałem, bracia i siostry. Ale ten drugi troszeczkę <laughs> następujący po nim czasami mi umyka z pamięci. A mężowie, kochajcie tak swoje żony. I koniec? O, jakby to był koniec, to jeszcze by było dobrze. Jak Chrystus umiłował Kościół. Jaka odpowiedzialność. Jaka ranga małżeństwa. Jaka ranga tej miłości, którą daje Bóg. To nie jest coś powszedniego. To jest coś dane od Boga wam, abyście to pielęgnowali, abyście to chronili i abyście tym żyli. Wspaniałe, wspaniałe słowo. Na zakończenie chcę taki obraz przedstawić, bo te obrazy nam się lepiej zapisują w pamięci. Śpiewaliśmy zresztą o oceanie, o morzu. No i właśnie zostańmy przy tym wątku. Wcześniej takie żaglówki gdzieś tam dalej od siebie, samotne, pływające po swoich morzach i oceanach. Ale na szczęście jest tak, że Bóg przychodzi do tej żaglówki i już płyniemy z wiatrem Bożym. Dwie istoty. I później one coraz bliżej siebie. I Bóg łączy te żaglówki. I okazuje się, że jest taki statek, jak można to nazwać statkiem, ale w zasadzie wszystko, co pływa po wodzie, można nazwać statkiem wodnym. Katamaran. Dwa kadłuby złączone pomiędzy siatką i jeden żagiel. Ja życzę wam, Ewo i Felku, abyście byli tym katamaranem. Jesteście złączeni więzem miłości. Bóg dał wam tą miłość, tak jak ta siatka pomiędzy tymi kadłubami. I ten żagiel jest jeden. I niech wiatr Ducha Świętego prowadzi wasze życie. Powstańmy.